Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. W poprzednim odcinku yy, polataliśmy sobie na miotłach, a na początku muszę się upewnić.
I wish I could afford my own broom instead of using my brother's hand-me-downs.
Nie. Już myślałem, że to jest ten Luka, Lukan z Skrzyżowanych Różdżek.
Have any Valerian sprig? I really want to forgetfulness potion. I can't remember where I put.
Yy, tak, zastanawiam się, bo dostaliśmy parę misji. Miałem y, na celu pójść profesora Sharpa zadanie, ale mamy jeszcze pokój życzeń. To... O! Teraz będziemy mieli pokój życzeń. Wymagany szósty poziom. Nagrody zaklęcie wyczarowywujące. Evanesco i magiczny wzór wyczarowywania. W cieniu krypt Confringo dostaniemy od Sebusia. Yy, tak. Na samym początku szczerze poszedłbym do Hogsmeade. Chcę zaznaczę na mapie. Mapa świata, mapa Hogsmeade. Yy, Pójdziemy zobaczyć te miotły. Sklep z herbatą, to nie. To nie. Miodowe Królestwo, niestety nie. Kieł i szpon. A, to jest Quidditch, dobra. Pyk. Kawałek będziemy tam szli, no. sześćset pięćdziesiąt metrów.
I wish Professor Garlick would.
Mam nadzieję, że będzie to opłacalne. Mm. Kolejna misja? Nie. Yy, mam tylko nadzieję, że szybko tam dotrę. A, jeszcze nie tędy poszedłem. Yy. Po prostu jestem ciekawy i tych mioteł. Yy. Puszczę kompas, będzie prościej. E, aha, dobra. I tych mioteł ile kosztują i przy okazji yy, chcę posprzedawać te rzeczy, bo szkoda mi ich wywalać. Do tamtej wioski, nazwę to wioską, yy, wiecie, tam gdzie byliśmy parę odcinków temu. Yy, mamy chyba podobną odległość, a w Hogsmeade będzie więcej, więc idę do Hogsmeade. A i przy okazji jest ten sklep Borgina i Burkesa, tylko nie mam pojęcia, czy mieliśmy tam rano iść, czy wieczorem. O, ale patrzcie, przy okazji w Hogsmeade zrobimy zadanie dla y, Sharpa, profesora Sharpa. Y, mam nadzieję z tymi eliksirami.
Mamy na razie parę zaklęć do nauczenia się, więc nice. A ja powiem szczerze, jak miotła kosztuje, nie wiem, z pięć stów, od razu ją kupuję bez, bez żadnego zastanawiania się, bo mi tak ułatwi tą podróż. No tu biegnę, biegnę i biegnę. Dobiec nie mogę. A miotłą obstałem, żeby było trzy razy szybciej to raz, dwa, że miotła nie ma żadnych ograniczeń, możemy sobie przelatywać nad górkami, a tu musimy iść naokoło przeważnie. Ja jestem bardzo ciekawy, yy, bo ulepszyliśmy to zaklęcie, że teraz mamy jakby pło-, nie płomień. Wcześniej był płomień podpalający przeciwników, teraz będzie okrąg podobno. Jak to działa w praktyce, nie wiem.
Does it get any more cozy than Hogsmeade?
Kłóciłbym się, czy istnieje przytulniejsze miejsce, wiesz? Ale tu na początku yy, były ubrania? Chyba nie.
Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours.
A, to są magiczne wzory. Czekajcie, bo tutaj możemy mu to posprzedawać, tak?
Let me know if there's anything else I can do to help.
A jestem ciekawy, czy drożej to sprzedam u tego z ubraniami, ale najpierw pójdziemy już do sklepu z rzeczami do Quidditcha.
Ah, new face. Wonderful.
Mam nadzieję, że nie będzie przesadna cena.
Hello, Mister Weekes, is it?
Albie Weekes at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare yew weavers available, Ember Dash, Silver Arrows, Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance.
Do you mind sharing more about your brooms?
I've a passion for 'em. Every detail of every model. Take Wind Wisps, well known for their quality ash handles. Yew weavers are rare because some fear flying them, likely to do with the yew wand's darker reputation. Then you have the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop.
Mhm, jeszcze to zapytamy.
You said disrupted trade routes caused you to close Spintwitches?
Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals are overtaking roads, threatening hamlets. I can fly safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back.
Ciekawe.
No easy feat. Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know.
Okej.
Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you.
What are we looking for today?
A i pewnie mnie rozczaruje cena od pierwszej. Eee, sześćset. sześćset? Wszystkie sześćset? Ta. To lecimy od początku. Idealna miotła dla osób o ognistym temperamencie. Zaczarowana miotła stworzona na cześć wybranego domu Hogwartu. Ta miotła wykonana precyzyjnie z jaśnionego psa z myślą o stabilności. Ta miotła lekka w dotyku, dosłownie. Wygodna i szybka miotła unikalnych pleciony. Hmm. Pędzący żar brzmi fajnie.
That item is of the highest quality.
A nie wiem, czy prędkościowo się różnią, raczej nie. Dobra, kupimy. Mam nadzieję, że mogę ją latać od razu.
You'll be thrilled with that broom, I promise you.
I w tym momencie możemy ją sprzedać dwa razy drożej. Yy, Okej. Tylko teraz...
Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kogawa's class, they all have their limitations.
Mhm.
You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements?
Czyli w duży...
Go on.
Ha!
Huh.
Knew I was right about you!
W dużym skrócie chcesz mnie namówić na wydanie więcej hajsu.
I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say?
Why do you need me to report to you on this broom flight?
I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her difficult to collaborate with. I need a flyer with no bad habits and a knack for flying. Your classmate Everett said you're a natural on a broom. He's forever in here studying the newest models, almost as passionate about brooms as I am. If your rumoured talent for flying can help you beat Imelda's times, then having you assess the broom will be invaluable.
Hmm. Mam nadzieję, że coś będę miał za to.
That sounds intriguing.
I'll see what I can do.
Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too.
Okej, tylko mam nadzieję, że to nie będzie cena pół miotły.
Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out.
O.
Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know.
W Hogsmeade w kilku innych miejscach obowiązuje zakaz latania.
Ah, can't help but admire Mister Weekes' enthusiasm.
Okej. Okay. To jeszcze pójdziemy sobie do... Yy, to, tylko gdzie to było? Yy, ubrania. Nie wiem po prostu, czy on mi nie da więcej, bo jest ostatecznie sklep z ubraniami bezpośredni. Ja ubrań na razie kupować nie zamierzam, bo mam dobre. Cały czas zdobywam nowe.
Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching.
Bo no gościu chce coś dużo. No ale ma dobre te ubranka, muszę przyznać. Dobra. Nie, tyle samo oferujesz. To wszystko mu sprzedamy, co mi niepotrzebne.
If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you.
Co jest słabsze, to sprzedaję. Yy... Dobra, legendarne zostawię, myślę. Tak w razie czego. Epiki mogę sprzedawać, bo są słabsze od moich, więc po co mi? Tradycyjną szatę zostawiam z powodu na sentyment. A to za ile z ciekawości? Nie, a dziewięćdziesiąt. Ale zresztą tego nie wiem, co to jest, więc no nie sprzedam tego. Ale patrzcie, ofensywę będzie miał gorszą od mojej, ale obronę nie wiadomo. Peleryna nauki. Dobra, i mamy tysiąc pięćset. Mieliśmy tysiąc czterysta. Fajnie, odbiliśmy się po miotle.
I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about.
Okej. Yy, I jeszcze tam mieliśmy dla Sharpa, profesora. Yy, wyzwania, kolekcje, talenty, inwertarz, wyposażenie, misja. Tylko co my tu mieliśmy zrobić? O! A no to to zaraz, ale... Wyprół eliksir skupienia, eliksir Maxima Endurus, bla bla bla, dobra. To idziemy do sklepu eliksirów. Chyba. Eliksiry, eliksiry, eliksiry. To są księgi zwoje. Ollivander. Jestem ciekawy, czy czegoś jeszcze możemy właściwie szukać u Ollivandera. Eliksiry.
Tu mamy zakaz latania, ale ja nie wiem w ogóle, jak latać. Myślę, nie wiem, jak wyciągnąć miotłę. Okej. Siema.
We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around.
Pomocy z przesyłką. Ale myślę, że to zostanie.
What can I do for you today?
Tak, tylko co mamy to? A. Skupienia. Ile? Kolego.
I hope to see you again. Farewell for now.
Mam je zdobyć. A może ja z tej przesyłki będę w stanie to zdobyć? Bo była taka misja, poczekajcie. Tu. Przesyłka. Wygląd i złoto. Będę musiał trochę pozbierać tego złota, więc muszę zbierać.
Hello, Mister Pippin. You need help with a delivery.
Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts.
What do you need delivered?
Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima.
Hmm. Okej.
I'd be happy to help with the delivery.
Mam nadzieję, że jeden eliksir niewidzialności będę mógł gwizdnąć.
You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day.
Może ona nam to da? Eliksir niewidzialności cztery. Może dam jej tylko trzy. Dostarcz trzy eliksiry. No i super, czyli mogę sobie jeden zostawić. Bardzo mi się to podoba, tylko... Aha, bo ja idę za żółtym. Mapa Hogwartu. Yy. Polecę za kompasem. Ja mam też nadzieję użyć szybko tej miotły. dwa tysiące metrów. Bardzo dobrze, że kupiłem tą miotłę.
She had her own
Dobra, w dzisiejszym odcinku ogólnie porobimy misję.
Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade.
Niestety. Albo stety. Jesteś w trakcie... L jeden, następnie wciśnij kółko. Nice.
No i teraz to my możemy latać. Ale nice. Tylko wolę trzymać się w miarę nisko. Mam nadzieję, że ten kraken mnie nie zabije. Co to jest paliwo? Nie wiem, ale widzicie, to żółte i jak klikam przyspieszenie, to się zużywa. Normalnie piechotą bym szedł piętnaście minut. Bieg właściwie. A miotłą dolecę w pół. Warta była sześciu stów, szczególnie, że już się odbiłem. Cały czas klikam to przyspieszenie, może to błąd. Kurczę, ale było warta. Tam jakiś wróg był. Dobra, czyli jeden eliksir jest dla nas, bardzo fajnie. Bo dostaliśmy cztery, a mamy jej dać trzy. Nie dość, że mamy eliksir. Jeszcze dostaniemy pieniążki, jeszcze jakiś wygląd. Możecie nie umierać. Nie widzisz mnie. Nie widzisz. A. A to nie są wozy naszego koleżki? Tak, to są wozy naszego kolegi. Może nam coś da?
Why don't you have a little peruse?
Chciałbym. Patrzcie! I ten to ma przyzwoite ceny. Chyba. Mandragora. Dobra, nieważne. Mandragora jest za pięćset.
Appreciate you stopping by. Uh, be sure to visit me again, won't you?
Nie to. Y... No, przytrzymać trzeba, nie kliknąć, dobra. Ale serio, latanie jest, mimo tego, że fajne, w sensie pominę fakt, że jest fajne, bardzo wygodne. Serio? Nie dogonisz mnie, krokodylu. To się tak rozdarło?
Tips in the hat, if you please.
Chyba to.
Not sure how I'd fare in a little place like this.
Na początku widzę chesta, więc tam biegnę.
Pippin.
No i teraz to ja mam miejsce. Kurde. A już się łudziłem. A wracając, teraz to ja mam normalnie miejsce, żeby to wszystko sobie brać. Ale ta miotła mi bardzo dużo da, jak chodzi o transport. I w końcu nie będziemy biegali do Hogsmeade pięć minut, tylko dolecimy tam w minutę, nawet nie. Zamknięte. Kiedy ja te zamki nauczę się otwierać, co? Daj tego nie wiem. A spoilerować sobie nie chcę nigdzie. Tu mogę wejść przynajmniej. O. Uchwyt do różdżki. Najgorsze, co mogłem w sumie trafić, ale okej. Yy, widzę jaskinię jakąś, ale nie. Tutaj skupiamy się tylko na misji.
Pippin should have been here by now.
Siema.
Madam Lawang, I have a delivery from J. Pippin's Potions.
Ha! Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway.
Czy warto być wścibskim? Eh, ma eliksiry.
Here are the potions you requested.
You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a knut out of me until you prove the potion works.
Hmm.
Drink it.
I... Aha, ja mam mój eliksir stracić, żeby ci udowodnić. Oż ty. Oczywiście, nie będę się zgadzać.
I'd rather not, but if you insist, so be it.
Aha.
I do insist.
Ale ty niemiła jesteś. Wypiję eliksir niewidzialności. Tak, tylko teraz muszę go chyba wybrać. Yy, wyposażenie, inwertarz to nie. Tam wigenówki. Ała. Cze- Może to będzie opisane.
Revelio.
O. Weź to przytrzym. Jest.
I'd prefer it if you didn't cast that in here.
A, czyli po prostu muszę go znaleźć najpewniej tutaj w inwertarzu. Nie, raczej. Może kiedyś już nam pokazywali, jak mam wybrać eliksir, nie wiem. Sorry, jak trochę go będę szukać. Wyposażenie nie. Chociaż? Nie. Latające wyż... O kurcze. Tego nie widziałem. Mam tylko trzy ulepszenia miotły, dobrze wiedzieć. Sobie poczta. Wyzwania, to nie. Tu mamy zaklęcia. Aha, dobra. To jest z niewidzialności, no. Ej, łatwo to się robi.
Yy, pójść, żeby wyposażyć. Dobra. No i co?
Incendio!
O kurczę. To będzie mocne teraz.
It seems to have worked.
Hmm. Well, I suppose that will do.
If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills?
Ha!
Też fakt.
Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it.
Już jej nie lubię.
You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why?
Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that.
Ona jest podejrzana.
Very well. I shall let Mister Pippin know I delivered the potions as requested.
You do that.
What do you have for sale?
What are we looking for today?
Coś lepszego masz? Eliksir. No normalne ceny ma chyba. Kamień księżycowy. Nie. Wszystko normalnie.
Thank you for stopping in. I appreciate it.
I kolejne. Ciśniemy. Jeśli cały czas możecie klikać L, L dwa i puszczać. Cały czas wtedy szybko lecicie. A! Widzicie ten żółty pasek? Jak przytrzymam przyspieszenie, to cały czas się zużywa. Ja myślałem, że tylko musimy tak robić. Więc wychodzi na to, że niekoniecznie. Ale w sumie taki odcineczek cały z misji też jest fajny chyba. Ale co cieka- ciekawe, co by było, jakbym teraz się puścił. Ja raczej muszę być przy ziemi, żeby lądować. Ale ładnie to wygląda. Nie widzisz mnie. Ej, ale fajną miotłę wybrałem. Z tyłu taka spopielona wręcz. Wrócimy do e, Papkina, Pipina właściwie.
Yy, Papkin był z zemsty, sorry, bo akurat ją omawiamy. Tak mi się pomieszały nazwy. Ale ciemnica. Dobrze, że Lumos mamy, to chociaż jak zejdę z miotły, będę coś widzieć. Ale jestem bardzo ciekawy, czy to serio działa, że im jesteśmy wyżej, tym wolniejsza miotła. Zaraz zweryfikuję. No, widać różnicę. Lekką, bo lekką, ale widać. Mamy trzy umie-, nie umiejętności, tylko mamy w ogóle trzy wyposażenia. Możliwe. Do miotły, bo widziałem. Ale jak serio będziemy mieli stworzenia własne, właśnie. Kiedy będzie lekcja opieki nad stworzeniami, to bardzo czekam nad nią. Co jak mi jest zakaz, to zrzuci, zrzuci mnie nagle z miotły? Tak. Lądowanie jest w tej chwili... No.
Lumos!
No w sumie cały ten jest
Hogsmeade, here I come.
oświetlony jest cały, więc nie wiem w sumie po co Lumos mam. Ale ciutkę lepiej widać. Cały czas te kłódki, kiedy ja nauczę się to otwierać.
I used to help out at the
Hello there.
Pippin, wykonałem zadanie.
In the market for potions, are we?
I delivered the potions to Fatima Lawang.
Very good. And uh, did she cause you any trouble?
Problemów? Było irytujące.
I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous.
I do truly appreciate your help. And at least it's done with.
Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee.
I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it.
Best of luck with your potions, Mister Pippin.
Do take care.
Mam nadzieję, że będzie miał więcej misji takich. I co? Ile dostajemy? Misja ukończona, czapka twórcy eliksirów. Fajnie. sto osiemdziesiąt P D. I pięćset golda. No i nice.
What can I do for you today?
Nie mam jeszcze. dwa tysiące golda. <clears throat> Tak czy siak będę musiał sobie zrobić te eliksiry. <clears throat> No ale szkoda mi hajsu. Póki co.
I hope to see you again. Farewell for now.
Mm, ważna rzecz. Czy ja mam coś jeszcze do zrobienia w Hogwarcie? W sensie w y, Hogsmeade? Chyba nie. Dobra, ja się z wami w tym momencie pożegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. W kolejnym już lecimy bezpośrednio do Hogwartu robić misję. Dobra, ja się pożegnam. Do zobaczenia.
PlayStation.